Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest ten fantastyczny dzień, w którym możemy ogłosić nominację w konkursie AdWoman AdMen dwa tysiące dwadzieścia dwa. To jest bardzo ważny konkurs w naszej branży, tak jak wiecie, bo sami nominujemy, sami wyróżniamy osoby, które po prostu pchają tą branżę do przodu. Także mam olbrzymią przyjemność przedstawić. W kategorii agencje reklamowe nominowany został Szymon Gutkowski, D D B Warszawa oczywiście. Szymon, miałeś niedawno urodziny, więc to jest taki dodatkowy prezent jeszcze z tej okazji. Wszystkiego najlepszego. W kategorii agencje mediowe, która jest bardzo bliska mojemu sercu, nominowana jest wspaniała kobieta Ania Podskarbi z O M D Optimum Media. Z kolei w kategorii studia produkcyjne nominowaliśmy Adriana Włodarskiego z Watchout Studio. A w kategorii, y, agencji P R Tomasza Alberskiego z Komunikacji Plus. I mamy jeszcze nową kategorię, kategorię Young, która właśnie pojawiła się w tym roku i w tej kategorii nominowaliśmy duet Ewę Grabek i Szymona Dziewięckiego z S E C Newgate C E. Gratulujemy Wam bardzo i do zobaczenia na gali.